Cześć, witajcie, tutaj Grzmot i zaczynamy kolejny odcinek. Dzisiaj wam pokażę inną gierkę Fall Guysy. Wyszedł właśnie beta ostatnio była, a teraz wyszedł na PlayStation i jeszcze na PS Plus, więc wziąłem ją za darmo, więc jak widzicie, tutaj są różne tutaj. Chciałem wam pokazać w sumie na live'ach czy na przykład na odcinkach, bo na odcinkach raczej nie będzie tego, mniej tego będzie, ale na tych, no po prostu na live'ach będzie tego więcej. Więc zapraszam na live z Fortnite'u też będą niedługo. Ale tutaj patrzcie, no tu jest sklep jak z Fortnite'a, o, w mieście, codziennie mamy takie coś, takie coś. I kasety, wszystko się zdobywa za darmo, karnet nawet jest za darmo, więc to jest fajne, polecam. Akurat wszystko jest za darmo, to jest akurat spoko. I grka ogólnie jest taka mega kolorowa i mega fajna. Więc zapraszam do oglądania. W gierce są konkurencje. Tutaj na przykład jest, żeby rozwalać drzwi. Jak się rozwali niepoprawne drzwi, no to wtedy jest głos. Zobaczcie sami, jest 60 osób w tym. Jak widzicie, tutaj są o dash, slash, door slash. I zobaczcie sami, jak to wygląda. Dobra. No jak jesteś, widzicie, jak jestem już. Jestem już. No i możemy lecieć. I 41 osób tylko może się zakwalifikować. Dobra, mamy te drzwi, mamy te drzwi. Nie wiem, biegnę teraz w tę stronę. Dobra, dobra. Kurde, mam pomysł. Dobra, teraz lecę w tą stronę. Kurde, to nie jest to drzwi. Jakby to bez niczego można sobie po prostu rozpoznać te drzwi, nie? One są po prostu randomowe. Dobra, dobra, dobra. Lecimy dalej, nie przewróciłem się. Tutaj to już można chwytać, jakby co nie. Tak dalej. Tutaj spadamy, pyk, pyk, pyk. Pytam się gościa, żeby odepchnąć go i być pierwszy. Pyk, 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 kurde i dobra. Do dupy to jest gra. Nie no. Przegramy to pewnie. No gość mnie trzyma przez cały czas, no co za chamstwo, no. No i dobra, przegraliśmy, idziemy na kolejną rundę. Mamy już taki typowy przeszkodowy raj. Jakby to nazwać. No i mamy tutaj taką mapkę. I zagramy sobie w nią właśnie teraz. Może teraz przynajmniej przejdę i pokażę wam, co jest dalej. Ogólnie to ja tylko grałem przez chwilę. Ja chciałem tylko sobie zobaczyć, jak to w ogóle wygląda ta gra. Jak wygląda w ogóle ta gra. Chciałem zobaczyć.
O. I to jest masło, zaraz będzie tam dalej. Chyba to jest ta mapa. To na tym maśle każdy się blokuje. Zobaczcie sami. Kurde, gościu, chwytam cię. O, ale podskoczyła piłka. Dobra, tu będzie masło. Nie ma. Dobra, to nie ta mapa. I tutaj możemy spaść. No jak ten typek. A ja bym nie chciał tak szczerze. No, dobra, spadłem. O dobra, idę w drugą stronę, elo. No i kurde, wszyscy są pierwsi tam. Z dołu przyszli. Dobra, mamy checkpoint. Dobra, skaczemy w taki sposób, myk. No i mamy tak. Kurde, i kulka mnie wkręciła jakaś. Dawajcie, dawajcie, dawajcie ludzie. No i dobra, wygraliśmy. I zobaczcie, co jest dalej. Tutaj możemy sobie obserwować jakiś typów, no. Generalnie muzyczka jest śmieszna też. Gołąb w ogóle tak się tu klika, dobra. I patrzcie. Jestem top 50% i patrzcie. Potem eliminuję ich. No nie. A ja jestem tam u góry właściwie. No i tak to wygląda teraz kolejna runda. I patrzcie, jak to losuje. I tutaj losuje nam gierkę. Potem jest gierka. Tu jest na piłki gra. O, możecie zauważyć, tu jest na piłki. Więc dobra, zagramy sobie w piłkę. Tylko że nie wiem, co się tu robi. A dobra, kto ma najwięcej piłek, to wtedy wygrywa. Najpierw są 3, a nam się zbugowało coś w ogóle. Na środku w ogóle się buguje. Okej, mamy je. Bierzcie więcej, bierzcie więcej. Kurde, bierzcie więcej, chcemy piłki. Chcemy piłki, typy. Kurde, co ja zrobiłem? Wbiłem do czerwonych. Teraz mam najmniej. Dobra, no popychajcie tam. Ja ci. No my przegramy pewnie. <laughs> Ja ci pierdzielę. W ogóle zarandomować w tej grze. Tak, wyjdźmy dalej. Dobra, mamy trzy piłki, mamy trzy piłki. Już mamy dwie, już mamy dwie. <laughs> Już mamy jedną nawet, powiedziałbym. Jedną piłkę dalej mamy, kurde. Trzymajcie chociaż tą jedną, no nie wiem.
Teammate, no co wy robicie? Co wy robicie z tą piłką? No nie dawajcie czerwonym, proszę wam. Dobra, mamy ją. Mamy dwie, mamy dwie. Congratulations, kurde. Przegramy to jeszcze. Jeszcze raz będzie dogrywka. Co jest dogrywka jeszcze raz, no. Overtime, Jezus. Piłka nam ucieka. Piłka nam uciekła. Nie wierzę w to. Jak widzicie, koniec gry. Zostaliśmy wyeliminowani. Tutaj mamy gate crash. Czyli no nie rozwala się, ale przechodzi się przez nie, nie? Jakby one się ruszają, my musimy przejść, nie przez nie. Ale się zbugowało bez jedna osoba, dobra. Dobra, lecimy, lecimy. Teraz tak, tam to się podnosi, to teraz my przeskoczymy przez tamto. Teraz to będzie się zniżać, teraz kurde i to mnie popycha. Fajnie. Pyk. Pyk. Dobra, mamy to, lecimy. Popchałem tamtego. Kurde, i popycha nas wszystkich, no. No nie wiem, czy przejdziemy. Uwaga, uwaga. Dobra, przejdziemy to. Proszę, ludzie się zatrzymają, Jezus. Ludzie wchodzi na metę. Dobra, mamy to. No i eliminacja. No i oczywiście my przeżyliśmy. Tutaj mamy kolejną gierkę, ale tą samą nam się wylosowała, bo już na razie nie mam. Na razie nie byłem w ogóle żadnych update'ów, tylko był jeden. Z jedną mapą. No tak to wiecie. No teraz dawałem mapy, nie? Kolejny i pewnie skiny też. Dobra, robimy tak, pyk. To jest to samo, więc już wiemy, jak się poruszać. Kurde. Jednak nie. Wyskocz tam, kurde. Dawaj. Dawaj, kurde, typie. Dobra, jesteśmy, jesteśmy. Dalej. Kurde, tam jakiś hot dog się zablokował. Dobra, elo. Dobra. Prawie spadłem z tego. No i spadłem, fajnie. Spadłem na dół, spadłem na dół. Są normalne takie emocje. Chciałem drugą eliminację przejść. Ja ani razu nie wygrałem, ale byłem jako drugi czy coś takiego. Bo ostatnio już jest tam potem rozgrywka, nie? Dobra, mamy to chyba. Nie mamy tego, nie mamy tego, nie mamy tego. Kurde, no nie mamy tego. Nie wierzę w to. Dobra, mamy to. O Jezus. Już myślałem, że nie mamy tego, nie? No i teraz eliminacja. Top 50%.
No i eliminacja. No i my przeżyliśmy. No i kolejna rzecz to jest, no niestety zapamiętywanie to jest moje <laughs> najgorsza rzecz, w sensie pierwsze i drugie nie jest takie trudne, ale potem już jest trudniejsze, ale i tak się to jest takie łatwe w sumie. No bo ludzie chodzą sobie po prostu tam, no i wiadomo, jak jest najwięcej ludzi, no to wtedy tam chodzę. Tu jest banan, tam jest arbuz, no i elo. No i banan i arbuz, ja myślę, że banan będzie. Arbuz. Przejdziemy tutaj. Dobra, tutaj jest ten grapefruit, czy to jest? A tu jest arbuz, dobra. Tam jest pomarańczka. Dobra, dobra, dobra. Uwaga, uwaga. Banan, nie było. Dobra, idziemy gdzie jest najwięcej osób. Nie było tam, gdzie się patrzyłem w ogóle. Siema, siema ludzie. Dobra, skupimy się. Pomarańcza, tamto. Tu są pomarańcze. Banan, pomarańcze. No chyba tutaj była. No dobra, nie była tutaj. Niestety. No, możemy jedynie spektatować, ale już jest round over. I spadamy w dół. No i napiszcie, czy chcecie więcej Fall Guysów w komentarzu. Ja tutaj się kończy karnet za 61 dni, więc będę wbijać sobie karnet tutaj. Więc dobra. Ja byłem Grzmotem i papa.